Cześć, dziś pokażę, jak prawidłowo umyć ślimaki. Yy, więc tak, jednego sobie bierzemy. Pierwsza samiczka, jak to wypada. Yy, na pewno ustawiamy sobie mały strumień. Duży to do większych ślimaków. Ok, taki wystarczy. Pod żadnym pozorem macki nie myjemy szczotką. O. Szczotką, najlepiej taką mięciutką. Myjemy sobie skorupkę. Czyli nie jest brudna, nie ma potrzeby, aczkolwiek w samiczkach jest tak, że te rowki, te skręty po prostu wchodzi. Okej, samiczki nie będziemy szorować, bo nie są brudne. Aczkolwiek są brudniejsze ślimaczki, to po prostu używamy, po prostu myjemy dłużej i na pewno też nie używamy żadnych detergentów, bo ślimaki to nie my i ich ciało po prostu jest bardzo delikatne, więc by mogło uszkodzić. Nawet na skorupę nie używamy. Skorupkę tylko delikatnie, nie pocieramy jakoś mocno tą szczoteczką też, bo będzie go też drażnić i boleć. Mackę myjemy palcem. O. Jeżeli ślimak jest mocniej brudny, też nie przyciskamy mocniej szczoteczki, po prostu staramy się usunąć palcem. Ok, myślę, że filmik był bardzo przydatny i jak widzicie, tak moje ślimaczki wyglądają po umyciu. Ja się z Wami żegnam, pa pa!